Mamusiu, ja się boję. A jak tam będzie rekin? No mówiłam. A po co tam idziesz? Nie mam pojęcia. Mm, to jest takie głębokie morze. <laughs> Tam są rekiny, tyle ci powiem. A nurki? No, też. <laughs> Przejdzie, że tam nie. Ale tam jest bdziczko. Będzie małą dzidzią. Aha, no i na tą łódkę tam przed nami, to żółte się tak świeci. Musimy skoczyć później. Ale to jak mówię później. <laughs> Jeszcze raz zapiszę. Nie! O, dobra, zapiszę. No dobra, nieważne. Na jedno wychodzi. Przynajmniej wiem, że zapisywałam. <laughs> Mm. Już widzę. <laughs> Tam jest kot. Znaczy kot, smok, jak ktokolwiek woli. Idzie! Dobra, Uzi. Uzi, sruzi, pierduzi. No, kobito! Czy kobieto? <laughs> Widzisz? Przebywając z Marcinkiem uczę się wioskowego języka. Tam gdzieś do mnie strzela, ja i tak go nie widzę, więc mniejsza z tym. Masz coś? Nic nie masz. Dobra. Bierzemy naboje. O. F, no i znowu nacisnął F sześć, widzisz? Proszę ucz mnie, że się naciska F pięć. F pięć. Dziękuję. <laughs> Troszeczkę późno, ale lepiej to niż wcale. Uh. On tam strzela do mnie, a ja go nie widzę. No i weź to taka sprawiedliwość. Myślałam, że jakaś dziura jest. A, gdzieś chodzę po górze, nawet nie wiem gdzie. Dobra, idę po sekret, bo ja się nie doczekam tego sekretu. On do mnie nie przyjdzie. Tam szprotkę widziałam. Jaką szprotkę? Taką malutką rybeczkę. <laughs> Zawsze tutaj tak sobie chodziłam, bo chciałam uniknąć spotkania ze szprotkami tak zwanymi. Tam jest sekret, ja muszę po niego iść. No. Co jest ze mną? Dużo. Nie mogę się skupić na grze. To przez ciebie. Ta, no na pewno. Zaraz będzie pięć strzałów na raz i oczywiście trzy z nich mnie trafią. No już, już patrzę, o, odbijam mu. On się w ogóle ruszy z tego miejsca? Nie. Bym się wcale nie dziwił, jakby mnie tu teraz zaatakował rekin. Albo szprotka!
O Jezus. He, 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 he. Szprotka. No i mm, mamy przejść. Dobra. Weź zapisuj normalnie. Chyba też tak zacznę robić, bo no, jakieś mam błędy w grze. Się pojawiają rzeczy, których nigdy wcześniej nie było. Jakieś... No i... <laughs> Idę go chyba zabić. Dlaczego? Sekret masz. On mi tak przeszkadza. No patrz. Ale później będzie tego więcej. Bo później jeszcze dojdą inne. <laughs> Nowsze. Więc no to nie jest wszystko. Chociaż nie wiem, skąd się wyklują, ale niech im będzie. Dobra. Użyjemy harpunu. pięćdziesiąt siedem. O mój Boż. O mój Boż. Sprawiedliwość? Dziękuję. Nie wiem, po co ja tu przyszłam. Ktoś mi powie, po co ja tu przyszłam? No bo chyba nie tylko po to, żeby sekret sobie wziąć, bo fajny był. Coś jest nie tak. Coś musiałam ominąć. Tu może coś jest. Już pędzaj się, dziewczyno. Tam jest. No, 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 no. To jest kolejny dowód na to, że moja głupota nie zna granic. Dobra, idę. No, z harpunem, no pewnie. Dobra, gdzieś jest jasno, to nie będę zapadać. Okej. Normalnie zapisałam, bo bałam się. <laughs> Jakaś czerwona kreska mi się pojawiła. W grze oczywiście. Ja się bałam się tam iść dalej. Tak ciemno tam jest. I teraz przyznam szczerze, że nie wiem, gdzie iść. Flara, bo nic nie będą widzieli moi widzowie. Widzieli widzio- widzowie. No, ty też już zaczynasz seplenić. Druga Marta. Ale Marta potrafi inaczej. No tak, ale z gruntu rzeczy. Okej. No, zapisałam. Masz szczęście. No, myślałam, to jest dziura. <laughs> Jeśli ktoś rozumie, o co mi chodzi. <laughs> Dobra. Tu hopsam. I tu hopsam. I za mną chyba coś jest. Nie? To nie. Łaski bez. Poradzę sobie. Wbijaj.
Tu. Wbijaj. Jeszcze raz. Wbijaj. No. Jaka córa usłuchana się trafiła. Skarb normalnie. Tego nie było w planach. Jeszcze tam dalej muszę iść. Czyli to źle przyszłam. O Jezu, przepraszam was. Delikatnie. Nie wiem, czy cokolwiek teraz będą widzieli widzowie, więc zapalę drugą. Widzieli widzowie znowu. Ja tu sobie... Wiecie, wiecie czemu nie poszłam tam? Ponieważ yy, ominęliśmy jeden drobny szczegół, a mianowicie ten ponton. Ten, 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 ten. Tam koło wody. No kurde. W lewo. Nie tu, nie do środka. Czekajcie, bo się zgubiłam już teraz. Na... No tutaj jest ten, ten ponton. Nie wiem, czy dobrze wymawiam nawet. I potrzebujemy do tego zdrowe życie, dlatego dano całe życie, dlatego nam tutaj ofiarowano nam tutaj apteczkę. My sprawdzimy, ile mamy tego. To użyjemy małą. Super. Chyba sobie zapiszemy. Wyrzucisz flarę? Dziękuję. Się nam tutaj nie przyda. I hops! No i widzicie, i zostajemy z taką ciuteczką życia. No, zapraszam. Gdzie oni są? Wypatruj rekiny, okej? Ok. Na pewno są gdzieś tu. Albo jak podniesiemy dopiero klucz. Klicz, klucz, klicz, klacz. Okej. Ja wiem, że oni gdzieś tu są. Aha, no to mówiłam. Taki duży. Pierwszy raz się spotykamy z rekinem i możemy z nim na solu wejść. <laughs> Drugi. Tu więcej ich jest? No. Chyba dwa są. Dobra, podniosę sobie to, bo... O, okej. Oni przeważnie dają nam to, właściwie tyle, ile y, do walki nam powinno to zająć, mianowicie. Jeszcze jeden jest. Daję sobie łeb uciąć. Że jeszcze jeden musi być.
Jesteś pewna? On tam jest, tam po prostu jestem dalej. A tam właśnie musimy płynąć. <laughs> Tak wiem, nikt się nie cieszy. Zwłaszcza ja, że muszę z rekinem walczyć. Nigdy rekinów nie lubiałam. Dlatego widzisz, nie przepadam za bardzo za tą misją. No, Jesus Christ. Płyńżesz. A my oszukamy troszeczkę grę i pójdziemy inaczej. Będziemy okrutni. <sighs> Trzeba patrzeć na czas. Jest tutaj? Kurde, jeszcze nie. Dobra, ale będzie. Będzie, będzie, spokojnie. Ja nigdy się nie mylę co do rekinów. Takich przeciwników wodnych, z którymi nie lubię walczyć. O, no i widzicie? On się po prostu wykluł z powietrza. O, widzicie? No i tu sobie pływa pięknie rekinek, którego może zdążymy zabić. Nie, ale zranić na pewno. <laughs> Dobra, jeśli teraz nie wpadnę do wody, to będzie dobrze. To raczej nie umrę. I z głodu nie zginę. Dobra, idę. Pedą, pedą. Teraz możemy iść tam, gdzie się tak długo skrobałam. <sighs> No niestety. Ale mamy klucz. Bez tego klucza, no, nie byłoby nam łatwo na pewno. Więc pół sukcesu za nami. Tak. Moi widzowie drodzy. Nie od tej strony. To nie, łaski bez. Też was nie lubię. Dobra, skrop się tu. Może teraz szybciej mi pójdzie. Zawsze coś. Ty, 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 ty.